Witajcie, moi drodzy. Dziś nowy temat: rozwiązywanie równań pierwszego stopnia z jedną niewiadomą. Na początek musimy sobie wyjaśnić kilka informacji. Równania już znacie, ale co to znaczy pierwszego stopnia i z jedną niewiadomą? No jedna niewiadoma to też chyba jest logiczne. Po prostu mamy jedną literkę. Ale pierwszego stopnia. Zobaczcie. Równania takie najprostsze znacie i bez problemu rozwiązujecie. Teraz o co chodzi z tym stopniem równania? Pierwszego stopnia to oznacza, że ja mam w pierwszej potędze moją niewiadomą. Tutaj. W tym miejscu mam x do potęgi pierwszej, a tutaj mam x do potęgi drugiej, czyli to równanie to jest to równanie drugiego stopnia. A to pierwszego stopnia. Więc będziemy się zajmować równaniami, gdzie będziemy mieć jedną niewiadomą w pierwszej potędze tak naprawdę. I zanim zaczniemy rozwiązywanie równań różnymi sposobami i poćwiczymy również przy okazji wyrażenia algebraiczne, które gdzieś po drodze się pojawiały, czyli mnożenie przez jednomian, sumy albo mnożenie sum i tak dalej, i tak dalej. Musimy sobie powiedzieć, ile rozwiązań w ogóle może mieć równanie. No najprościej powiedzieć, bo takie do tej pory równania raczej spotykaliście, że równanie ma jedno rozwiązanie. No i na przykład takim równaniem może być to pierwsze, które ja napisałam. Oczywiście piszę bardzo proste równania po to, żeby Wam pokazać. Odejmuję 2 obustronnie i otrzymuję 6. I to jest jedno rozwiązanie. Jedno rozwiązanie. No ale oczywiście nie zawsze tak będzie, że każde równanie będzie miało rozwiązanie. Może być takie równanie, które nie będzie miało rozwiązań. Jakie? No na przykład takie.
Jeśli od obu stron odejmę 2x, otrzymam 5 równa się 3. A to jest przecież bzdura, to jest nieprawda. Dlatego przekreślamy równa się, ponieważ to jest nieprawdą. Czyli w sytuacji, gdy otrzymam dwie liczby, różne od siebie oczywiście, nie mam w ogóle rozwiązań. Jest to równanie sprzeczne. Brak rozwiązań, czyli tak naprawdę zero rozwiązań. I takie równanie nazywamy równaniem sprzecznym. I warto, nawet trzeba, przy każdym równaniu, gdy rozwiązujemy i wyjdzie nam coś takiego, należy napisać, że jest brak rozwiązań i jest to równanie sprzeczne. To jest bardzo ważne. Ale oczywiście to nie jest koniec, bo może być więcej rozwiązań. Na przykład mogą być dwa rozwiązania. I takim równaniem jest na przykład x do drugiej równa się 25. Powiecie, ale no przecież rozmawiamy o równaniach pierwszego stopnia. Prawda? Ale ja specjalnie takie równanie napisałam po to, by Wam pokazać, że może być sytuacja, że będziemy mieć dwa rozwiązania. Gdy mamy równanie pierwszego stopnia, zawsze będzie 1, 0 lub za chwilę się dowiecie jeszcze, jaka inna możliwość. Ale tutaj mamy dwa rozwiązania, ponieważ x to może być 5 oraz x może być minus 5, bo minus 5 do potęgi drugiej to też jest 25. Więc mogą być dwa rozwiązania, ale ja bym chciała powiedzieć o takim przykładzie, gdzie tych rozwiązań będzie, no zaraz zobaczycie ile. Zobaczcie, taka sytuacja. Gdybym chciała rozwiązać to równanie, no to najpierw wymnożę nawias po prawej stronie. 2x dodać 4. I zobaczcie, po obu stronach mam to samo. Odejmę sobie 2x i mam 4 równa się 4. Gdy otrzymam coś takiego, że prawa strona równa się lewej, otrzymałam równanie, które nazywa się równaniem tożsamościowym. Równanie tożsamościowe. Oznacza to, że mamy nieskończenie wiele rozwiązań.
I ważną rzeczą jest to, że w takim przypadku każda liczba, którą będę chciała podstawić pod x, będzie spełniała to równanie, będzie rozwiązaniem. To są bardzo ważne rzeczy, które teraz były. Bardzo proszę je zapisać, nawet z wykrzyknikami, nawet na kolorowo, po to byście je zapamiętali. Bardzo ważne rzeczy. No to teraz może rozwiążmy jakieś równania. Zaczniemy od pierwszego zadania na 79 stronie. Prościutkie zadanie, rozwiąż równania i mamy wskazać pierwiastek, którego równanie jest największy. Pierwiastek to inaczej rozwiązanie równania. No to obliczmy sobie każde z tych równań, żeby stwierdzić, który będzie największy. X plus 8 równa się minus 4. Żeby wyliczyć x, odejmuję 8 minus 12. Drugi, x odjąć 8 równa się minus 4. Teraz dodaję 8, przeciwne działanie i jest 4. Trzecie, 8x równa się minus 4. Teraz muszę podzielić przez 8. Minus 4 ósme, czyli 1 druga. Na minusie oczywiście. I czwarte, x ósmych równa się minus 4. Mnożę obustronnie razy 8. Po to, zobaczcie, żeby mi się skróciły te ósemki. O, nie widać. Skracam te ósemki, czyli x równa się minus 32. No i w którym miejscu mam największy wynik? Tutaj jest liczba dodatnia, czyli drugie równanie. Zadanie kolejne. Drugie. Rozwiąż równania i wskaż najmniejszy pierwiastek tym razem. No to pierwsze. Pół równa się 5 setnych. Zatem należy podzielić. Zawsze dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej. Zatem x to jest 5 setnych. Ja sobie to zapiszę w postaci ułamków zwykłych. Podzielić przez 5 dziesiątych. 5 setnych razy 10 piątych. To jest 1 dziesiąta.
Drugie. 20x i 2 dziesiąte. Dzielę przez 20, czyli 2 dziesiąte. Dzielę przez 20, czyli mnożę przez 1 dwudziestą. Skracam, otrzymuję 1 setną. Trzecie, 3 setne równa się 30 i dzielę przez 3 setne. Czyli x równa się 30 podzielić przez 3 setne, czyli razy. Dobrze, podzielić przez 3 setne najpierw, czyli razy 100 trzecich. Po skróceniu mam 10, czyli 1000. I w czwartym mam, czyli x równa się 1. Najmniejszy wynik to 1 setna, czyli dwójeczka znowu. No dobrze, to były takie proste równania. Myślę, że czas zająć się bardziej skomplikowanymi. Zaczynamy. Strona 80. I tutaj pojawią się już dłuższe równania. Trzecie zadanie. Rozwiąż równanie. Najpierw je sobie przepiszemy. <clears throat> Należy pamiętać o dokładnym przepisywaniu, bo jeśli źle przepiszemy równanie, no to będzie źle rozwiązane, najprościej mówiąc. I to się równa 83. Troszkę mi się nie zmieściło, ale teraz postaram się zmieścić. Od czego zaczynamy? No od wymnożenia nawiasów, moi drodzy. 3 razy 2x to jest 6x, 3 razy minus 1 to jest odjąć 3. Minus 5 razy x to jest minus 5x, minus 5 razy minus 3 dodać 15. Pamiętajcie o znakach, najważniejsza sprawa. 18x odjąć 24 i równa się 83. Najpierw redukujemy wyrazy podobne. Minus x, 6x odjąć 5 to jest x, dodać 18 jest 19x. I liczby minus 3 dodać 15 to jest 12, odjąć 24 minus 12. Następnie dodaję 12 19x równa się 95 i dzielę przez 19. Pamiętamy, że tutaj jest razy, czyli x równa się 19, 95 podzielić przez 19 to 5. I mamy rozwiązanie. Jeśli ktoś chce, wykonuje sprawdzenie, czyli wstawia sobie x do naszego równania. I jeśli nie pomyli się rachunkowo, to powinna wyjść lewa strona równa prawej. Może na drugiej stronie będę pisać. B. 0,2 x, dodać pół x, dodać 5, 5x odjąć 1, odjąć 2,7 równa się 6,5. Najpierw mogę sobie tutaj te dwie liczby dodać, bo to nie będzie przeszkadzało, czyli mam 7 dziesiątych i wymnażam nawias 25x, odjąć 5, odjąć 2,7. No to x razem. 25,7 odjąć 2,7, 23, odjąć 5 równa się 6,5, dodaję 5, wykonuję działanie odwrotne, dodać, czyli 11,5. No to teraz muszę podzielić przez 23. 11,5 podzielić przez 23. Przesuwam sobie przecinek, czyli mam 115 przez 230. I to jest 1 druga. I podpunkt C. 3 dziesiąte, 4 dziesiąte x, 1, 2. Dodać. No to liczymy. Wymnażam nawias. 3 dziesiąte razy 4 dziesiąte to jest 12 setnych x. Odjąć 3 dziesiąte razy 1 i 2 dziesiąte 36 setnych. I teraz x razem, czyli mam 48 setnych.
Dodaję 36 setnych, 96 setnych. I dzielimy przez 48 setnych, równa się 2. Dobrze. Które równanie nie ma rozwiązania? Najprościej obliczyć oba. I zobaczymy, co tam się będzie działo. Minus 8, 5 odjąć 2x, 3x odjąć 1 trzecia. Wymnażam przez 8, czyli mam minus 40, dodać 16, 3x, 1 trzecia razy 3 to jest 1. I teraz odejmuję 3x, czyli mam 13 i dodaję 40, mam 39. Należy podzielić przez 13. Wynik jest 3. Mam tutaj rozwiązanie. Zatem pewnie chodzi o drugi przykład, ale żeby to stwierdzić na 100%, należy obliczyć ten drugi przykład. No to piszemy. 3, 2 i dodać 2 i 1 trzecia. Moi drodzy, najpierw zajmujemy się nawiasami, więc wymnażamy. 3 razy 5, 15. Odjąć 3 razy x trzecich. 2 razy 1 trzecia, 2 trzecie. Odjąć 2 razy x drugich. Dodać 2 i 1 trzecia. Zobaczcie, co tu się dzieje. Skracam sobie. Więc mam 15 odjąć x, 2 trzecie odjąć x, dodać, zamienię na ułamek niewłaściwy 7 trzecich. Dlaczego zamieniłam? Po prostu mnożę przez 3 po to, aby móc sobie skrócić te mianowniki. No zobaczcie. Ale mnożę wszystko przez 3, więc mam 45 odjąć 3x równa się 2 trzecie razy 3 odjąć 3x, dodać 3 razy 7 trzecich. Skracamy mianowniki. 45 odjąć 3x mamy 2, odjąć 3x, dodać 7. 45 odjąć 3x równa się 9 odjąć 3x. Obustronnie dodam sobie 3x i zobaczcie, znikają mi x-y. A to jest nieprawda. Czyli tutaj jest brak rozwiązań.
Czyli drugi przykład. Dobra. Mam dla Was zadanie, żebyście poćwiczyli rozwiązywanie równań. Ćwiczenie drugie, strona 67. Warto tam rozwiązać te równania, po prostu poćwiczyć i tyle. I może tyle wystarczy. Dziękuję.